Całe szaleństwo związane z grą Kingdomino rozpoczęło się w roku 2016, kiedy to wydawca postanowił wydać familijną grę na wprowadzenie kogoś do świata gier planszowych o nazwie Kingdomino i to była gra, która bazowała oczywiście na domino, tylko miała dużo więcej zasad dodanych do środka, jak również była pięknie, cudownie, kolorowo wydana. Świat, można powiedzieć, na punkcie Kingdomino oszalał, ale gracze, którzy dorośli planszowo razem z grą, stwierdzili, że okej, pamiętamy, mamy sentyment do tego tytułu, ale chcielibyśmy coś bardziej zaawansowanego. Bardzo proszę, wydawca słucha, wydawca da i tak pojawiła się gra pod tytułem Kingdomino, która była nieco bardziej zaawansowaną wersją Kingdomino i też stanowiła zamkniętą całość. To są dwie podstawowe wersje gry. Potem gracze zobaczyli, ojej, to teraz wydawca będzie wydawał dodatki do jednego i do drugiego, to ja będę musiał kupować takie rzeczy? Nie, ponieważ wydano jeden dodatek, który nazywa się Era Gigantów, który pasuje do jednej i do drugiej podstawowej wersji gry. Potem, co po niektórzy stwierdzili, dobra, to w takim razie ja zostałem wprowadzony, wprowadzona do świata gier planszowych tą grą, to może byłoby jeszcze fajnie dzieci wprowadzić, więc bardzo proszę, pojawiła się gra nieco uproszczona, ale bez przesady, z takim lekkim powiewem fantasy gra i nazywa się Dragomino i też jest zamkniętą całością, jest to też podstawowa wersja gry, tylko dla nieco młodszych graczy. No i tak czekaliśmy, czekaliśmy, aż w końcu wydawca stwierdził, ta Kingdomino marka to jest wcale dobra i wydajmy coś nowego, tylko trzeba będzie to zrobić już nieco inaczej, więc bardzo proszę, nawet się tak seria odcina kolorystycznie, wydano grę pod tytułem Kingdomino Prehistoria i ta gra jest to gra, która zawiera w sobie trzy warianty, jeden taki na wprowadzenie, dwa, które będą się mocno od siebie różniły i będą stanowiły właściwie zamknięte gry w tym jednym pudełeczku. Więc jeśli chcielibyście prześledzić historię gry Kingdomino, to bardzo proszę, będziecie mieli omówione z lekka każdy z tych tytułów. Oczywiście największy nacisk położę w tym materiale na ostatnią grę z serii, czyli Kingdomino Prehistoria. W opisie do tego filmiku macie oczywiście ramki czasowe, gdzie wystarczy po prostu sobie kliknąć interesujący Was tytuł i to przeniesie Was do danego fragmentu materiału. Tak więc bawcie się dobrze, herbatki Wasze w dłoń i jedziemy z tematem. Naszą historyczną przygodę z serią Kingdomino rozpoczynamy oczywiście od pierwszej części. W pudełku mieliśmy instrukcje, kafelki startowe, zameczki, które powędrują na te kafelki startowe, drewienka, dzięki którym będziemy wybierali liczne kafelki obecne w pudełku. Zwracam uwagę na wypraskę. Marek zwrócił i się podobała. Całe Kingdomino polegało na tym, że gracz, który aktualnie jest najwyżej tego kafelkowego tworu, bierze sobie ten kafelek, wybiera sobie kolejny, który dobierze w kolejnej turze i dokłada do swojego królestwa. Takie królestwa musiały składać się z 5 na 5 pól i kiedy już nie było już czego dobierać, liczyliśmy punkty. Kiedy wszyscy gracze w danej kolejce wybrali już swoje elementy, w tym momencie robiliśmy sobie piękny kolejny rządek, który układaliśmy według numerów wziętych wcześniej kafelków, Odwracaliśmy je i tak zaczynaliśmy kolejną rundę gry. Pod koniec gry sprawdzaliśmy poszczególne obszary, czyli morze, lasy, łąki, co tam jeszcze było i oddzielnie punktowaliśmy za liczbę pól pomnożoną przez liczbę koron, które do tego pola przylega. Koniec. Cała filozofia. Jednak gracze powiedzieli po jakimś czasie: Kingdomino jest super, ale chcemy czegoś trudniejszego. I tak powstało Queendomino. I jak widzicie, była to już gra, która miała dużo więcej komponentów, miała tajemnicze plansze, wieże, ludzi, pieniądze, jeszcze więcej ludzi, zamki, królową, smoka, jeszcze więcej żetonów, miejsce, gdzie będziemy mogli sobie podliczać punkty, czego bardzo brakowało przy pierwszej wersji, jak również instrukcję, która już miała dużo więcej literek i pokazywała, że to już nie jest taka prosta gra. Tak właśnie wygląda rozłożona gra Queendomino. O co w niej chodzi? Otóż zasadniczy cel jest ten sam, czyli robimy sobie kwadracik 5 na 5, jeśli gramy na 3-4 osoby, lub 7 na 7, jeśli gramy w dwie osoby. Na tej samej zasadzie pozyskujemy kafelki. I tu podobieństwa się kończą, gdyż gra ma również pieniądze. Skąd bierzemy pieniądze? Otóż mamy rycerzy, których umieszczamy w naszych posiadłościach, stąd zdobywamy pieniądze. Po co nam pieniądze? Na dwie rzeczy. Po pierwsze, dzięki nim będziemy mogli kupować budynki, które umieszczamy w swoim królestwie, które to budynki dadzą nam wieżę i dodatkowych rycerzy. Po co? Już wiecie. Wieże, które stawiamy w swoim królestwie, są nam potrzebne po to, żeby ściągnąć królową, która to daje nam fantastyczny mnożnik na koniec gry, ale również za pieniądze możemy wynająć smoka, który będzie palił budynki, których gracze jeszcze nie pozyskali, które mają odpowiednią cenę, czyli jest taka większa interakcja między graczami, ponieważ będziemy mogli rozwalić komuś coś, oczywiście nie w jego planszy, tylko tutaj, co może być bardziej potrzebne. No i tyle. Tak wygląda gra Queendomino. Oczywiście punktacja też bardziej złożona, ponieważ będziemy punktowali na takich samych zasadach, czyli iloczyn pola i liczba koron na nim, ale również będziemy mieli kopalnie, również będziemy mieli budynki, również będziemy punktowali za pieniądze. Zasadniczo więcej punktowania w grze. Dodatek Era Gigantów wprowadza dosyć dużo nowych rzeczy. Po pierwsze mamy wieżę, którą sprytnie będziemy robili o właśnie w ten sposób. Stawiamy ją potem i będziemy wyciągali spod spodu, kiedy ona już będzie stała, poszczególne kafelki, dzięki czemu nie za bardzo wiemy, ile tych kafelków zostało do końca gry. Również ten dodatek wprowadza piątego gracza. Dodatkowo mamy oczywiście tytułowych gigantów. Giganci dają nam nowe kafelki. Musimy część tych kafelków domieszać do tego, co mamy w Queendomino czy ewentualnie Kingdomino. No i właśnie będziemy mogli już dobierać gigantów. Giganci to jest taka dosyć negatywna interakcja w tej grze. Dlaczego? Ponieważ kiedy mamy sobie takiego giganta, dobieramy sobie taką płytkę, musimy położyć na jednej koronie w naszym królestwie, czyli mnożniku na koniec gry, takiego giganta i od tej pory ta korona się nie liczy. Ale kiedy weźmiemy sobie taki kafelek ze stópkami, możemy sobie tego giganta przełożyć i oddać innemu graczowi i tenże gracz musi tym gigantem zakryć sobie koronę, czyli no właśnie, wreszcie coś komuś będziemy mogli zepsuć, nie tylko smokiem palić płytki, których nie wzięliśmy. Dodatkowo na grę bierzemy sobie tylko dwa zadania, za których realizację na końcu gry również możemy zyskać punkty. Tak więc Mały dodatek, a sporo wnosi. W pewnym momencie rozwoju Kingdomino stwierdzono jednak, że brakuje jeszcze czegoś dla dzieci, gdzie wprowadzeni wcześniej do świata gier planszowych rodzice będą chcieli pokazać, co już znają. No i tak powstało Dragomino. Tym razem w pudełku mamy kafelki, ale mniej niż zazwyczaj, dużo jaj, prostą instrukcję i smoka. Arrrr. Czy jak robią smoki? Zasady Dragomino są niezwykle proste i mimo że na pudełku napisano, że jest to gra dla dzieci od 5 lat, spokojnie możecie grać w tę grę z młodszymi dziećmi. Teraz uwaga, na początku każdy z graczy otrzymuje kafelek startowy i w swojej rundzie dobiera kafelek i może sobie go dokładać jedną, dwoma częściami, to się nic nie musi tutaj zgadzać, ale jeśli się będzie zgadzało, dobieramy sobie jedno jajo i od razu sprawdzamy, co tam się udało. Bardzo proszę, mam smoczka, odkładam sobie, to są moje punkty i tyle. Każdy z graczy buduje sobie taki sam zestaw. W kolejnej rundzie dokładam oczywiście kolejną płytkę, gra się toczy, każdy z graczy dobiera sobie jedną płytkę i kiedy runda do mnie wróci, znowu mogę sobie wziąć jedną płytkę i na przykład dołożyć w ten sposób. Tym razem dwa pola pasują, więc będę brał sobie żółtego i zielonego smoka, no i sprawdzam, co mi się tutaj udało. No mi się nie udało, ponieważ mam jajeczka, które no akurat już się wykluły i smoka tutaj nie ma. Dlaczego jest to istotne? Ponieważ kiedy zabraknie już kafelków do dobierania, grę wygrywa ten gracz, który będzie miał najwięcej smoków. Jest jeszcze w grze smocza mama. Jeśli Wam się nie uda dociągnąć smoka, to w tym momencie bierzecie smoczą mamę i to Wy będziecie graczem rozpoczynającym w następnej rundzie. Smocza mama, kiedy do Was przywędruje, daje Wam również jeden punkt na koniec rozgrywki, jeśli ją na końcu rozgrywki macie. I to tyle. A teraz najnowsza nowość serii Kingdomino, czyli Kingdomino Prehistoria. W pudełku, jak widzicie, część znanych komponentów, czyli kafelki, jak również pionki, z których na tych samych zasadach będziemy układali kwadracik 5x5 albo 7x7, ale dodatkowo mamy jakąś dziwną płytkę, jaskiniowców i surowce. Gra ma trzy warianty, zaczynamy sobie od pierwszego, który nie różni się praktycznie niczym od podstawowej wersji gry Kingdomino. Jest jedna różnica, to są wulkany. Wulkany występują w różnej formie, ale główna zasada jest taka, że jeśli pojawi się taki wulkan, bierzemy sobie płomyk z jednym ogniem, z dwoma ogniami lub ewentualnie nawet z trzema ognikami i umieszczamy go w pewnej odległości od danego wulkanu. Te płomyki, które pojawiają się na poszczególnych polach, będą stanowiły mnożnik pól, tak jak mieliśmy to przy koronach, czyli korony razy liczba pól, to tym razem będziemy mieli ogniki razy liczba pól, czyli na przykład w tym wariancie mamy raz, dwa, trzy, cztery pola pustynne razy jeden płomyk, daje nam to 4 punkty. Zliczamy tak wszystkie pola, no i wiemy, kto jest zwycięzcą. Kolejny wariant, czyli wariant z surowcami, to wariant, w którym będziemy tak samo grali i tak samo punktowali, plus na naszych kafelkach dobieranych będą pojawiały się również takie oto surowce. Te surowce nie zabieramy do siebie, tylko zawsze są na kafelkach. One z tych kafelków mogą zniknąć, jeśli postanowimy wybuchnąć wulkanem w taki surowiec, to w tym momencie ten surowiec schodzi, ale to nie zawsze jest opłacalne. Oczywiście możemy również walnąć w puste pole, wtedy surowiec nam nie zejdzie. Tak czy inaczej, standardowo punktujemy, plus dostajemy po jednym punkcie za każdy taki surowiec, który mamy w naszym układzie, plus gracz, który będzie miał najwięcej danego surowca, będzie zyskiwał od takie totemy, które również dadzą mu dodatkowe punkty na koniec gry. I tyle. Kolejny wariant plemię to wariant, w którym będziemy mieli surowce, ale nie otrzymujemy za nich żadnych punktów i nie będziemy mieli totemów. No to teraz zapytacie w takim razie, po co są tutaj surowce? Otóż w tym wariancie gramy według klasycznych zasad, będziemy punktowali za pola według klasycznych zasad, ale będzie pewna różnica. Otóż pojawiają się jaskiniowce. Za tych jaskiniowców musimy zapłacić w liczbie surowców widocznych pod ich polami lub jeśli chcemy sobie wybrać dowolnego jaskiniowca, płacimy 4 surowce i szukamy w stosie tego konkretnego wybranego jaskiniowca. I kiedy dochodzi już do punktacji, klasycznie punktujemy, plus to, co mamy na planszy, czyli na przykład mamy jaskiniowca, za którego otrzymujemy punkty, za każdego mamuta, z którym jest w sąsiedztwie. Czyli po prostu ci jaskiniowcy będą wprowadzali dodatkowe elementy za punktowanie, w dużej części za sąsiedztwo z różnymi elementami. Na zakończenie kilka słów podsumowania serii Kingdomino, ale również prehistorii, która stanowiła główną część tego materiału. No i teraz idziemy sobie do całej serii, którą łatwo można było teraz nazwać, że jest to odcinanie kuponów od popularności tytułu. Jeśli to byłyby takie same tytuły, to tak, inaczej ja się z tym nie zgadzam. Mamy dzisiaj na rynku taką sytuację, że wydawcy wolą wydawać, ponieważ jest to sprawdzone, jest to dużo tańsze pod względem marketingowym i reklamy danego produktu, wypromowanie czegoś, co już bazuje na czymś, co jest znane, niż promowanie czegoś, co jest zupełnie nowe. Tak samo mamy, nie wiem, w świecie książek, w świecie filmów i to samo jest w grach planszowych, więc to akurat dziwić się nie można. Osoby, które się dziwią temu faktowi, jak można wydawać cały czas takie same gry, zobaczcie sobie na przykład taką zagadkę logiczną, jeśli mielibyście bogatego ciocię lub wujka, którzy wpadli na genialny pomysł i sprezentowaliby wam prawa do Star Warsa, to już widzę, jak oczywiście po skasowaniu ostatniej trylogii zamykacie całą serię, ponieważ twierdzicie, że nie, wszystko już zostało zrobione, zostawmy ten temat. Nie, takie rzeczy są wydawane, bo kasa, bo ktoś chce rozwinąć historię i tak samo pewnie jest Kingdomino i nie ma się co tutaj dziwić, dzięki czemu możemy sobie zagrać w fajne gry. Jeśli chodzi o Kingdomino, bardzo dobre jest w tej serii, że stara się dopasować do oczekiwań klienta i starają się zrobić produkt, który będzie pasował do różnych grup. Chcecie coś trudniejszego? Macie QueenDomino. Chcecie coś łatwiejszego? Kingdomino na wprowadzenie. Dla dzieci Dragomino. Chcecie wersję na dwie osoby? Bardzo proszę, macie również Kingdomino Duel, które teraz swoją drogą jest w dosyć dużej przecenie. No i teraz, żeby przypomnieć o sobie, Wydajmy grę, której będzie bliżej QueenDomino niż Kingdomino, czyli właśnie prehistorię, ponieważ chyba gracze już dorośli razem z grą i chcieli coś takiego bardziej zaawansowanego, ale pamiętajmy również o graczach, którzy dopiero zaczynają, więc w tej grze mamy trzy warianty. Pierwszy na totalne wprowadzenie i dwa tożsame warianty, w które możemy sobie wybierać, czy chcę sobie grać z jaskiniowcami, czy chcę sobie grać z, oczywiście nie mam na myśli ludzi, którzy biorą udział w tej zabawie, czy chcę po prostu sobie pograć z elementami surowcowymi. I to jest bardzo fajne, wielki wybór, bardzo duża regrywalność i cały czas prostota zasad, które znaliśmy z podstawowej wersji, można powiedzieć, stworzyła nam prehistorię, czyli bardzo ładny, familijny, bardzo mocno regrywalny tytuł, który po prostu bardzo ładnie wygląda na stole i bardzo przyjemnie się w niego gra. To może być po prostu prezent dla tych wszystkich, którzy dopiero zaczynają grę, zabawę z grami planszowymi. To może być prezent dla tych wszystkich, którzy szukają czegoś nieinfantylnego jako przerywnik między cięższymi tytułami. To jest po prostu bardzo dobry z jednej strony produkt marketingowo, ale nie odcina tutaj się kuponów, tylko stara się grę rozwijać, więc jako marketingowiec też z wykształcenia mogę poschylić tylko głowę i powiedzieć, że o bardzo proszę, tak to się robi. Jako planszomaniak tutaj z zawodu, z zamiłowania i w ogóle mogę powiedzieć, że jeśli ktoś lubi serię Kingdomino, to na pewno na prehistorii totalnie się nie zawiedzie. To jest po prostu bardzo, ale to bardzo dobry tytuł. I to tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!